Witam Państwa. Czy zastanowiliście się Państwo kiedykolwiek, czemu służy Europa? Po co budujemy ją od tak wielu lat? Można powiedzieć, że pokój na świecie nie mógłby być zachowany bez wysiłków na miarę niebezpieczeństw, które są przed nami. To są pierwsze słowa deklaracji Schumana, która sześćdziesiąt pięć lat temu zapoczątkowała proces integracji europejskiej. To są słowa, które dzisiaj nabierają szczególnego znaczenia wobec tych zagrożeń, tych wyzwań, z którymi współczesnej Europie przychodzi się mierzyć. dziewiątego maja, Święto Zjednoczonej Europy, to czas zastanawiania się nad tym, co w Europie wspólne, co razem żeśmy osiągnęli. Dla Polski i naszej łódzkiej ziemi te ostatnie jedenaście lat to czas wchodzenia do Unii, to oczywiste, ale przede wszystkim tworzenia, dokonywania zmian, takich zmian, które są widoczne i które będą skutkowały jeszcze długo, długo w przyszłości dla naszych dzieci, dla naszych wnuków. dziewiątego maja to także moment, kiedy warto zrobić swego rodzaju europejski rachunek sumienia, zastanowić się, czy ta rzeczywista solidarność deklarowana w dokumencie Schumana, która miała być tym wskazówką i, i drogowskazem do budowania Europy, czy ona naprawdę się ziściła, czy ona zagaściła w naszych duszach, umysłach, czy w naszych działaniach jest nadal obecna. I odpowiedź nie jest wcale prosta. Dzisiaj widzimy, że solidarność europejska przechodzi bardzo ważny test, ważny sprawdzian. Wewnętrzny, kiedy wiele krajów cierpi na kryzys finansowy, kiedy rosną radykalizmy i podziały w Unii. Przede wszystkim z polskiego punktu widzenia, kiedy toczy się za naszymi granicami wojna i siłą przesuwane są granice, wobec zagrożeń migracji dotykających głównie południe naszego kontynentu i wobec zagrożenia terroryzmem międzynarodowym. To wszystko wymaga europejskiej solidarności. Różne propozycje padają, jak na to odpowiedzieć, w jaki sposób chronić to wspólne dobro, jakim jest Unia Europejska. I pytanie, czy można to robić w imię i hołdując tejże solidarności, którą żeśmy na początku deklarowali. My Polacy mamy szczególną wrażliwość, powinniśmy być pionierem i powinniśmy dbać o tą europejską solidarność, nie tylko ze względu na tradycję polskiej solidarności, ale dlatego, żeby przypominać, jak ważne jest, ażeby nasza rocznica za każdym razem sprowadzała nas na właściwą drogę, żebyśmy raczej odchodzili od egoizmów, a służyli wspólnemu dobrowi, dobru, ponieważ to na tym polega integracja europejska.